No ale przejdźmy do zwierząt futerkowych. Zakaz ma być absolutny w dwa tysiące trzydziestym trzecim roku, ale wyznaczono za to, że się zrezygnuje z hodowli specjalne nagrody, które będą się zmniejszać z każdym rokiem. Więc jeżeli ktoś zlikwiduje te zwierzęta futerkowe no w ciągu tam roku, dwóch, to dostanie duże pieniądze, później coraz mniejsze, coraz mniejsze co roku, a później już nic nie dostanie. Zobaczmy, jakie tego będą skutki. Znaczy, po pierwsze, Polska była wielkim producentem futer i skór na futra. Co ciekawe, ta nowelizacja dotyczy wszystkich zwierząt futerkowych oprócz królików. Nie wolno się znęcać nad norkami czy lisami, a wolno się znęcać nad królikami. Tylko że króliki się też je, prawda? Więc może o to chodzi, że nad tymi zwierzętami, które się je, wolno znęcać, a nad tymi, które się nie je, to nie wolno się znęcać. Skutki będą takie, że myśmy byli największym producentem, robiliśmy olbrzymie pieniądze jako kraj. Robiliśmy te pieniądze z dwóch powodów. Pierwszy powód był taki, że nasze futra były najlepsze, a drugi powód był taki, że konkurencja nam zanikała, bo poszczególne kraje europejskie, unijne zakazywały tej hodowli zwierząt futerkowych i prawdopodobnie jesteśmy już ostatnim takim krajem. Także cała Europa brała od nas skóry i same futra. Już nie będzie brała z Polski, a skąd będzie brała? No, z Ukrainy, proszę Państwa, z Ukrainy. Znowu robimy coś, co jest na szkodę Polski, a służy Ukrainie.